Hej, dzisiaj będą już chyba czwarty numer? Chyba już czwarty, ostatni przeczytany. Po prostu myślę, że po wakacjach będziecie mieli sporo do oglądnięcia. Już w wakacje czytam średnio trzydzieści książek. A nie będę miała jak przesyłać filmów, trzy tygodnie pewnie. Więc zaczynajmy. Pierwszą książką będzie Richard Paul Evans, Szukając Noel. I przeczytam, bo jestem oczywiście strasznie leniwa ostatnio. Przeczytam z tyłu. Macy nie miała łatwego życia, nie pamiętała swoich prawdziwych rodziców i wolała zapomnieć o koszmarze, jaki zgotowała jej adopcyjna rodzina. Jej marzeniem było odnalezienie Noel, ukochanej siostry, z którą rozdzielono w dzieciństwie. Poszukiwania nabrały rozpędu, gdy Macy spotkała Marka, faceta z przeszłością. Połączyło ich uczucie inne niż wszystko, co dotychczas przeżyli. Szczęście nie mogło jednak trwać wiecznie. Czy ponura przeszłość okaże się silniejsza niż miłość? Czy można odzyskać utracone dzieciństwo i rodzinę? Więc tak, znowu coś o miłości. Tak, Maciej, znowu o miłości. Wow! Tak, jasne. Nie wiem, dajcie mi jakąś książkę, która nie jest zupełnie o miłości. Bo naprawdę takiej nie mogę znaleźć. Dobra, teraz coś na temat książki. Moja opinia, tak od zera do dziesięciu to jest osiem. Nie rozumiem tego, jak ja tak trafiam. Biorę książkę, patrzę się, nawet gdyby po prostu, nie wiem, nie było tego, przeczytałabym tylko Szukając Noel. No dobra, wezmę, przeczytam. Co tam. Książka mnie zaskoczyła, myślałam, że będzie jakaś nudna i tylko takie bardziej romansidło niż coś takiego, no, dobra. Niż coś takiego, co mnie dosyć wzruszy i nie chodzi o żadne wątki romantyczne, właśnie o to chodzi. Historia jest taka, no, prawdziwa po prostu. Nie widzę w ogóle w niej takiego, o ja nie wiem, jak to teraz opisać, to jest po prostu książka idealna na wieczory z herbatą, albo taka już przed samym snem, którą można przeczytać naprawdę bardzo szybko. Naprawdę nie wiem, nie wiem, co zrobić, żeby wam ją jeszcze polecić, bo po prostu trzeba ją samemu przeczytać i może w pewnym momencie tak przystaniecie i Nie będzie Wam się chciało czytać dalej, ale naprawdę warto przeczytać do ostatniej strony. Może zakończenie nie jest jakieś takie wow, bo naprawdę można się domyślić tego zakończenia, ale tak, jest dosyć hmm, wzruszająco, no, to można powiedzieć. No. Tyle można tylko powiedzieć. Następnie to jest Eric Segal Love Story. Prosta opowieść o związku Olivera Barretta i Jenny Camilleri, ciesząca się takim, takim samym powodzeniem u kolejnych pokoleń czytelników, staje się współczesnym mitem o idealnej miłości. Idealna miłość, tak. No, opowieść o dwojgu młodych ludzi, studentów, którzy poznają się tak przypadkiem. On jest synem takiego bardzo bogatego gościa. Nie wiem, jak on dokładnie, nie wiem, czym on się dokładnie zajmował, ale no, był bardzo bogaty, a Jenny to prosta dziewczyna z włoskiej rodziny. Nie ma co, naprawdę. Uczucie może być takie, że on bardzo bogaty, ona biedniejsza. Ło, tak pięknie, ładnie. No ale nic nie jest pięknie, ładnie. Więc może wy macie jakieś większe przemyślenia na temat tej książki, bo ja po prostu jak o niej myślę, to zaczynam się wzruszać. Po prostu zakończenie jest takie, takie, takie smutne. Nie lubię takiego zakończenia. W ogóle jak wszystko się kończy pięknie i ładnie. Następną książką jest Colleen Houck, Klątwa Tygrysa. To jest pierwsza część całej serii o tygrysie i klątwie. Magnetyczne oczy tygrysa, pradawna klątwa, którą może zdjąć tylko ona, namiętność silniejsza niż strach. Razem muszą stawić czoła mrocznym siłom. Czy poświęcą wszystko w imię miłości? Książka przygodowo-romantyczna? Można tak chyba stwierdzić, w której większość akcji dzieje się w Indiach. Jeśli lubicie Indie, to może Wam się spodobać. Ja nigdy nie przepadałam za Indiami. Przeczytałam już jedną książkę z Indiami w tle, ale była taka bardziej kulturowa, a tutaj Taka magiczna <laughs> bardziej. Więc tak. Mamy naszego białego tygrysa Rena i Kelsey. Kelsey? Chyba tak. Kelsey, cały czas więc chyba Kelsey. Która pomaga zdjąć klątwę naszemu białemu tygrysowi, który okazuje się nie być zwykłym tygrysem na początku. Ona myśli, że to tylko zwykły tygrys, przychodząc do pracy w cyrku, a to nie. Więc warto przeczytać, jeśli lubicie takie klimaty magiczne trochę. Następnie książkę, której nie chcę omawiać, bo naprawdę jest już omówiona chyba w stu procentach na połowie kanału na YouTubie. pięćdziesiąt twarzy Greya. Przeczytałam. Nie żałuję, ani nie pokochałam. Jestem dalej po środku i nie wiem, co zrobić. Na razie muszę oddać. Tak. Tylko tyle. Na razie o nim powiedzieć. Trzeba ją tylko oddać. Przemyślenia głębsze nie ma. Nigdy nie będzie chyba. Razem z dziewczynami, którym się oczywiście ta książka podobała, stwierdziłyśmy, że bohaterka jest strasznie niezdecydowana. Już na samym początku to widzę, że jest taka, no taka, taka, beznamiętna, bez uczuć. Taka jak kartka papieru. Dopiero, no, Grey coś tam z niej wykrzesuje. No to jest taka, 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 taka nijaka. I książka jest trochę nijaka, no. Ale cóż. I to tyle na dziś. Przepraszam Was, że nagrywam z laptopa, ale nie mam się ostatnio jak rozstawić w moim prowizorycznym stelażu. Nie, jak to jest? Jak to się nazywa? Zapomniałam. Nie wiem teraz. Dobra, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Przepraszam za ten film, że jest taki okropny, ale może mnie zrozumiecie. Nie mam zupełnie jak się rozstawić. Nie wiem gdzie, nie wiem jak, jest ciemno wszędzie. Teraz tylko tak jest jakoś trochę jaśniej. Chociaż ostatnio cały czas przecież leje, wiecie o tym. No i to tyle na dziś. Dziękuję Wam serdecznie. Na razie, pa!